Wow, ale tam strzelają! Ej, oni są naprawdę fajni. Podejdę do nich, spytam się, czy mogę razem z nimi postrzelać. Cześć! Ej, mogę z wami postrzelać? Jakie macie super bronie!
Nie przeszkadzaj!
Yo! Ej, mogę z
Weź,
Odejdź!
wami? Mogę z
My jesteśmy w
nubko, idź stąd.
wami?
Nie, nie możesz!
drużynie, nie potrzebujemy nowych.
Jesteś za słaby.
Ej, co ty powiedziałeś, że jestem za słaby? Co?
No zobacz, jaką ty masz słabą broń.
No, jesteś za słaby.
No mam fajny pistolet, może nie mam takich wasz jak ty wy, ale mam pistolet, pokażę wam, patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to, po,
Nie nadajesz się do tego. No to pokaż, jak chcę. Coś ci nie
Co ty
widzisz?
wychodzi.
robisz? Odejdź!
Patrz na to,
Masz,
Nie, no
pokażę wam.
Trafić nie
jesteś
wystarczy, że ja raz
umiesz.
słaba.
trafię i zobacz.
A masz, a masz, a masz, rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go, patrzcie, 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 ja dostaję, widzisz? Widzisz, widzisz?
Ty trafić nawet nie umiesz.
No. Haha,
Czekaj, tego rozwalę,
Weź, no
coś ci nie
tego rozwalę.
zobacz, jak to robi
wychodzi, jesteś za słaby.
A masz, a masz, a masz, czekaj, czekaj, pokażę wam, pokażę wam, patrz, opadnie, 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 rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go, a masz, a
mistrz, co?
No coś ci nie wychodzi,
masz, jest!
Weź ty lepiej odejdź stąd.
dobra, nie traćmy czasu.
Rozwaliłem go!
Ojeju.
To teraz pokaż jak
Ojej, po
Dobra, ja ci
ty.
ilu próbach?
pokażę, jak to się robi, dobra?
No pokaż, pokaż.
Patrz.
Jo, no. Jo! Co jest? Jak szybko!
Sekundę mi to zajęło, a ty musisz tak o sobie klikać
Dobra, nie tracimy czasu na niego.
Dobra, odejdźmy od niego, chodźcie tu.
1000 razy.
Ej, czemu odchodzicie ode mnie? Postrzelajcie razem ze mną, ej!
My jesteśmy zajęci, ćwiczymy jako drużyna.
Nie zadajemy się z takimi jak ty.
O nie, oni sobie poszli razem sobie strzelać, ale ja tak naprawdę jestem wkurzony.
Właśnie.
Tak naprawdę będę udawał nubkę, patrzcie, jestem nubcio. Będę udawał słabego gracza, ale tak naprawdę jestem dobrym graczem. Tylko nikomu nie mówcie i będę udawał ich wszystkich rozwalę. Zobaczycie, jaka będzie ich reakcja, oglądajcie swojego końca. Będę udawał nubka, który nic nie potrafi, a tak naprawdę później wyciągnę najlepsze bronie ze sklepu i ich rozwalę. Ale zobaczycie, bo będę takim nubciem. <clears throat> Ej, chodźcie ze mną pograć, chodźcie. Czekam na was, deathmatcha.
No co ty nam zawracasz głowę?
Weź odejdź.
No chodźcie do mnie, no chodźcie, wejdźcie. O, mogę mieć różne bronie. No chodźcie, no chodźcie, czekam za wami.
Juhu!
Chodźcie, tutaj jestem na środku.
Dobra, chodźcie, rozwalimy ją.
Okej.
Raz, dwa i
Ej, chodźcie,
Chcecie tego nuba rozwalać?
będziemy mieli spokój.
chodźcie tutaj, ja jestem ciekawy, ciekawa. Chodźcie tutaj dwóch na jednego, no dawajcie, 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 no.
No dobra, dwóch na
To
Dobra.
jednego ty chcesz?
weźcie, bo ja nie będę się z nim bił, bo to wstyd jest, on jest nubem.
Dobrze, no to zobaczymy, zobaczymy. Jestem Lenka, mówcie mi Lenka Nupcio. O, chodźcie, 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 zobaczymy.
Aha, dobra.
A widzowie, kliknijcie, kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, kliknijcie łapeczkę.
No okej, na arenie, spoko.
Dobra, zobaczymy, kto jest lepszy.
Ale rozwalimy ją.
No pewnie.
No to chodźcie, no chodźcie, no chodźcie.
To uważaj, Livia, nasz standardowy plan, wiesz o co chodzi, nie?
No chodźcie, no wyzwaliście mnie, że jestem Nupcio.
Tak, tak, ta sama strategia.
Czekaj, czekaj.
No chodźcie, gdzie jesteście? O, tam, tam, tam. Wow, ale rzuciła. Wow.
A masz! Pom, pom, pom. Ej, co jest? Ona mnie rozwaliła.
<laughs> O nie! O, ale jedna padła.
Jest! Wyeliminowana.
Jedna padła.
Dobrze, Patty, dobrze.
<laughs> Widzieliście, jak rozwaliłem, widzieliście, widzieliście. Tak pół tak naprawdę lepszy.
Dobra, dawaj, dawaj, nie poddajemy się.
Okej, zobaczymy.
Tak, tak, wygramy to, wygramy.
Pół, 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 pół. Uwaga, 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 to <laughs> Ale szybko, ale szybko.
O nie! Livia!
Ale szybko, ale szybko.
Dobra, czekaj. O nie!
<laughs>
Rzucaj, rzucaj! Tego, no nie!
Co jest?
Jest, ale łatwo.
Dobra, ej, to nie wyszło, to nie wyszło, ale następną damy radę.
Łatwo wygrałam, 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 wygrałam.
Tak, tak, następny. Rzucamy granat.
Zobaczymy, zobaczymy. Uwaga, uwaga.
Uuu, dostała! <laughs>
No co jest?
Ale łatwo, ale łatwo, łatwo, łatwo.
A, dawaj, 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 dobrze!
No nie!
Prawie!
Ale wygrywam.
Dobra, teraz koniec żartów, skończyły się żarty.
Ja mam pierwszy poziom, a wy macie 10, wy macie 10, ja mam pierwszy, wygrywam. <laughs> I co, i co, i co?
Dobra, teraz ta runda jest nasza.
Dawaj, dawaj.
A masz, masz, masz.
Tu jest, tu jest, bierz ją, bierz ją! O nie, muszę przeładować.
A,
A masz!
Rozwalajcie, rozwalajcie.
pokonam ją! No nie!
A masz! O nie, muszę przeładować. Dobra, gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Uważaj, uważaj, uważaj.
Rozwalajcie, rozwalajcie, rozwalajcie.
Gdzie ona jest? Ej, nupcia!
Tam, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> No chodź tutaj.
Rzucaj.
Nupcia! Oj nie!
O nie!
Rzuciłam granata w siebie!
A
Nupcia,
Dawaj, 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 dawaj,
masz.
o tu jest!
dawaj, dawaj, dobrze.
Masz!
Strzelaj!
A nie, muszę przeładować!
Chowaj się! Dawaj! O nie, 3-1!
Jest, ale łatwo z wami, łatwo, łatwo, łatwo.
Dobra, ona ma po prostu farta, nie?
Ale rozwalam was i co?
No miała farta.
A się śmieliście ze mnie, że jestem taka słaba, że jestem taka słaba i co? Jestem najlepsza.
Bo jesteś słaba.
Jestem najlepsza. Jestem najlepsza.
Dobra, tą rundę wygrywamy.
Jestem najlepsza.
A masz!
<laughs> Patrz, jak skaczą, nie mają ze mną szans.
A masz! Pu, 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 pu.
No nie!
<laughs> Padła. Dobra, teraz gdzie jest druga, druga?
Rozwalę ją teraz!
Okej, zobaczymy, zobaczymy.
Dawaj, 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 chowaj się, chowaj się, szybko, strzelaj!
A masz!
<laughs> Jest, łatwo!
A masz! No nie!
Nie!
<laughs> Przegrywacie, nie macie szans ze mną, ale jesteście słabi. Słabi.
Dobra, tą rundę wygramy, Patty.
Wygrywam, wygrywam. Pierwszym poziomem wygrywam.
Tą rundę wygramy, tak, tak.
<laughs> Haha, słabi, słabi. Zobaczymy. Okej, tutaj jest. <laughs> A masz, rozwalę cię!
A masz, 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 pum, pum!
A!
<laughs>
Jak na gołe ręce? Ej!
A, jak łatwo! <laughs> Ale rozumiem, wygrałam, wygrałam, nupcia wygrała!
No nie.
<laughs>
Dobra, ale to było fartem.
To nie fair. To było fartem, dokładnie.
Ale ich rozwaliłam! <laughs> I co powiecie, co kto się śmieje? Wyśmialiście się ze mnie pierwsi i was rozwaliłam. Zobacz.
Jak było, jak poszło?
Dobra, to było fartem.
Wygraliście z Nubkiem?
No bo my nie byliśmy rozgrzane.
No patrz, powiedzcie. Powiedzcie mu, czy wygraliście, powiedzcie, no.
No, wygrała.
Nawet mi nie gadajcie, że przegraliście z tym nubem.
No.
Wygrała niestety.
Co ty gadasz?
Ale to była rozgrzewka.
Nie, to dawaj ze mną, chodź ze mną.
<laughs> Sebek w szoku. Sebek, jesteś w szoku, poważnie?
Chodź ci pokażę. No i to jest niemożliwe, że ty wygrałeś z moimi przyjaciółmi, bo oni umią i mają dosyć fajne bronie.
Ej, teraz zobaczmy, dziewczyna kontra chłopak.
No to patrz na to, jak cię zmiotę z tej planszy.
Dobra, Sebek cię rozwali, zobaczysz.
Okej, dziewczyna kontra chłopak, zobaczymy, kto jest lepszy.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, rozwalimy go. Dobra, teraz tutaj idę, teraz tu, pu, pu, pu. Gdzie on jest, gdzie on jest? Gdzie jesteś?
No, szukaj mnie, szukaj mnie, a kuku!
A kuku, a kuku, a kuku, a kuku.
To jest.
<laughs> Jak cię rozwaliłem!
Ej, czekaj, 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 nie bądź taki hop-siup do przodu.
Z ręki, z ręki!
Chodź tutaj, jeszcze raz.
Zobaczymy, zobaczymy. Okej, gdzie jesteś? Jesteś! <laughs>
A kuku! No nie, no jak?
Z rączki go rozwala słowem.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę sobie broń zmienić. Broń sobie zmienię i cię rozwalę.
Ale się wkurza. Ale się wkurza, ale się wkurza. No ja sobie przejdę tutaj. Teraz tutaj, okej. Widzowie, słuchajcie, jak chcecie być tacy właśnie jak ja, wpadać na moją grupę Smile. O nie, tutaj idzie, tutaj idzie, tutaj idzie, patrzcie, patrzcie. Ej, dostajesz mocno. Teraz tutaj sobie przejdę, teraz tu. Gdzie jesteś? A masz!
No nie, no jeszcze raz!
<laughs> Do zera! Ale się wkurza, poważnie. Ale się wkurza.
Jeszcze raz, tym razem nie masz szans, nie masz szans.
Okej, zobaczymy. Dawaj, dawaj. Dobra, teraz tutaj. O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię. <laughs> Ale ich rozwalam. Dobra, teraz tutaj. Gdzie jesteś? Czekaj. Tutaj gdzieś jest. Okej, tam. Tam jest, tam jest. Aaaa! <laughs> Wow, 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 wow. <laughs> 4-0.
No nie, no jeszcze raz, bo to mi nie wyszło.
Ale ich rozwala łatwo. Później trzech na jednego trzeba. <clears throat> Dobra.
Teraz cię zmiotę z tej planszy.
Okej. Jesteś, gdzie jesteś? Tutaj jesteś, dobra. <laughs> Dostaję, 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 dostaję. A! <laughs> Jest! 5-0!
No nie, no jak to?
5-0! Jest!
Jeszcze raz, ja chcę rewanż.
Ale ich nabieram. Ej, zmutowałem teraz mikrofon.
Była rozgrzewka.
Ej, słuchajcie, nabieram ich. Wygrywam dziewczynom jako baconem. One się dzisiaj mega mocno wkurzają. A ja wygrywam. Słuchajcie, jak chcecie razem ze mną pograć w taką gierkę albo w inną, to wpadajcie też o mojej grupie. Chciałem wam powiedzieć, moja grupa SmileSlow Team czeka na was. Tutaj macie moją grupę, do której możecie dołączyć. Razem wspólnie pogramy, popiszemy może w inne gierki, także wpadajcie. Tam też są moje fajne koszulki w ogóle. Tam macie moje koszulki, które też możecie sobie kupić, jak chcecie. Wpadajcie, link macie w opisie. Dobra, a ja będę dalej udawał. Teraz zmienię mikrofon, okej. No jak tam, no, jak tam?
No jak Sebek, wygrałeś?
Przegraliście!
Prawie, prawie, ale
Przegrał!
Co?
ogólnie to rozgrzewałem się, rozgrzewałem się.
Co? Jak mogłeś?
Rzucam wam teraz wyzwanie. Trójkę na jednego, czyli na Bacon Gear słabą.
No, wtedy to
Dawajcie!
No to chodź.
naprawdę nie masz szans, jak będziemy w trójkę.
Dobra, wygramy to.
Okej, a poczekajcie na chwilkę. Dobra, ja sobie skoczę do sklepu. <laughs> Patrzcie, tutaj sobie kupię. Ej, skoczyłem do sklepu, wezmę sobie, kupię coś, może jakieś zestawy. Ej, tu jest 12 razy. Dobra, już jestem gotowa, jestem gotowa.
No to chodź tu.
To chodź, koniec przerwy.
Czekamy.
Okej, jestem gotowa, dobra, dobra, dobra.
Tutaj, dawaj.
Ale ją teraz rozwalimy.
Okej, no to zaczynamy! Teraz czekaj, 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 teraz tutaj sobie wezmę.
Dobra, lecimy.
Dobra, teraz jest nasza.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Ale ją rozwalimy.
O, widzę.
Kurde, spadłem, to nie najgorzej. Aj, przegrałem. <laughs> Przegrałam.
A, wygrana, wygrana,
Jest pierwsza
Yeah,
wygraliśmy.
runda.
wygraliśmy.
A to nie fair, bo to się... Czekaj, czekaj. Źle zrobiłem, czekaj, tutaj muszę podejść, dobra, tutaj wyskoczę, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, lecę, lecę.
Gdzie jest Nubcia?
Tu była, tu była.
Tam.
Gdzie ona jest?
Czekaj, gdzie oni są?
Gdzie ona jest?
A tam, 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 widzę, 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 widzę.
Gdzie?
Ej, gdzie ty jesteś?
A masz, masz!
Ej,
Oszukujesz?
Rozwalę go, rozwalę go!
dostaję, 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 strzela mnie skądś.
A skąd, skąd?
Dobra.
Skąd?
Nie wiem.
Gdzie ona jest?
Skąd ona strzela?
No strzela gdzieś stamtąd, z góry.
Ej, gdzie? Z góry gdzieś, gdzie?
Nie widzą mnie, nie widzą mnie.
Ej, gdzie ona jest?
Dostaję, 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 czekaj.
Ma mało życia, ma mało życia.
Ej, tu na
Gdzie to?
Jest!
mapie nie ma.
O, nie, padłem!
O nie, Sebek!
Jak to możliwe?
Sebek, straciliśmy cię, no nie!
Rozwaliłem.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Jak tam wejść do góry? Czekaj, a może tak wejdę, czekaj, czekaj, czekaj. Teraz tutaj sobie wejdę.
Patrzę, tu nie widzę nic.
O, ja prawie byłem, prawie, prawie, prawie wszedłem. Ej, gorzej, czekaj, gdzie jest? O, tam, tam, tam.
O nie, ej, skąd to jest?
Livia!
Ej, coś mnie strzela!
Ale dostaję, dostaję. A nie wiedzą skąd.
Ale skąd? Nie widzę!
Patty! Ej, no nie, ej!
Z broni, z pistoleta, z pistoleta. <laughs> Z pistoleta.
Co jest? No ej, jeszcze z pistoletu dostałam!
Patty,
Nie widzą mnie.
Kto to strzela, no?
dawaj! Wygrasz to!
A ją rozwalę z granatu, zaraz zobaczycie, jak dostaję z granatu. Niech tylko będzie stała, czekaj, czekaj. Niech tam przejdzie sobie. Czekaj, wyposzę, wyposzę. Dobra, dobra, dobra.
No Livia, czemu ty padłaś?
Uwaga, teraz rzucam. Bu, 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 leci granat, leci granat. Dostała! <laughs> A, wygrałem!
Uważaj, rzuca cię z granatu!
O nie!
Gdzie on był schowany?
Wygrałem!
Nie widziałam tego!
Easy! Łatwo, łatwo, łatwo. Ale łatwo.
Przecież my nigdy nie przegrywamy!
No
Ale łatwo.
Dobra, tą
właśnie, co to ma być?
W dodatku 3 na 1 to jest, no!
rundę wygramy, zobaczycie.
<laughs> Dobra, dobra.
Tak nie może być. Skupcie się teraz, patrzcie dookoła
Tu jest, tu ona jest!
Tu jest, tu jest, tu
siebie!
Brać ją!
jest, tu jest, mam go, mam ją, mam ją, mam ją!
<laughs> Szybko, szybko!
O nie, granat!
Dostaję, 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 muszę szybko wypaść, wypaść.
Widzę ją, widzę ją!
Jest.
Jest!
Bierz ją, Patty!
Gdzie jest, gdzie jest, za nią?
Haha, wypadła! Czyli wygrana!
Wypadła?
To wygraliśmy, ale łatwo!
Ale nie zdara, normalnie wypadła tutaj.
Ha, i co, taka kozak była.
Wygraliśmy.
Oni myślą, że wypadłem.
Wygrana. Tak się spieszyła i przegrała.
Ej, oni myślą, że wypadłem, a tak samo nie.
Ale nubek.
Wygraliśmy, tak jest!
Czekaj, czekaj, nie wygrali, nie wygrali, nie wygrali.
Oh yeah, super.
Nie wygrali, nie wygrali. Patrzcie, patrzcie tam biega.
Ale w ogóle...
<laughs> Remis, remis, remis. Remis! <laughs>
Ej, a co jest grane?
Co?
Czemu remis się zrobił?
A, bo byłem, żyłem, tak naprawdę nie wypadłam.
Ej, o co chodzi?
Żyłam, nie wypadłam.
Co?
Co jest grane? Ej, gdzie ona jest?
Jak to
Dawaj ją.
Teraz tutaj.
nie wypadasz? Przecież widziałam, serio, na własne oczy widziałam.
Ej, to nie fair, dobra, ej! Musimy ją dorwać teraz, szybko!
Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Gdzie ona jest?
Ale mam.
Ej,
Gdzieś tu musi być.
Ale ich rozwalam,
Nubcia!
Sprawdźcie wszystko, tam u góry
łatwo.
Nubcia,
Łatwo, łatwo.
też.
chodź tu.
A gdzie oni są?
Dobra, sprawdzam.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Czekaj, tam jest Sebek, patrzcie. Dostaję, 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 dostaję.
Ej, czekaj, lecę!
<laughs>
Nie, nie złapię, nie, padłem!
Sebek, co ci się stało?
No z góry mnie
Widzą mnie, nie widzą mnie.
Ej, co jest?
strzelała, chciałem się dostać na ten kontener.
Skąd to strzela?
<laughs> Masz, dostaję.
A, dostaję, dostaję!
Ale dostała, ale dostała, ale dostała. Z granata wysadzę.
Ej, nie wiem, gdzie strzelam nawet!
Z granata wysadzę. Leci granat, leci granat.
A!
Co?
<laughs> Ale dostała, ale dostała. Nie wiedzą skąd.
Jo, ale rozwaliłem ją!
No nie.
<laughs> Ale jesteście słabi!
Nie wiem, gdzie ona się schowała.
Jesteście słabi, słabiaki!
Jak to jest możliwe? Przecież my nigdy nie przegrywamy, no!
Ej, musimy ją śledzić od razu i patrzeć, gdzie kampi.
Weźcie się w garść!
Dobra, dobra, teraz tutaj rzucę, uwaga.
Weźcie się w garść, nie możemy przegrać, jesteśmy w trójkę, ona jest jedna!
Siup skacze, rozwalę ją.
Widzę, widzę, widzę!
Gdzie ona teraz jest?
Jeszcze ją! Ała! Ała! Ej, no walała mnie z pięści!
<laughs> Rozwalaj, rozwalaj cię, rozwalaj cię.
Nie, jak blisko!
O, ale rozwaliłem dwie! Ale jestem super, dobra, teraz.
Patty, Livia, gdzie jesteście? Zginęliście tu, a mam cię! No nie, jak to?
<laughs> Ale łatwo, jak szybko,
Przecież
Tak nie może
widzieliście to?
szedłem na nią i atakowałem ją.
być, my cały czas przegrywamy!
A ja mam tylko jeden poziom, tylko jeden poziom, mam tylko jeden poziom.
Ej, to jest nie fair!
Dobra, teraz tutaj sobie wejdę.
Dobra, teraz się skupcie, no! Nie możemy się ośmieszyć!
Tam jest, tam jest, widzę. Nie!
O, tu gdzieś biega!
Gdzie?
Dobra, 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 tutaj.
Padłem na dół! Na środku jest!
O nie, Sebek!
Ops, teraz tu
Nie możemy
Ej,
hop.
tak przegrywać.
wypadła, wypadła chyba, widziałam!
No to wygraj to z nim.
Ops.
Gdzieś tutaj poszła.
<laughs>
Ej, chyba wypadła.
Wypadła?
Tutaj gdzieś wypadła,
Dobra,
A masz, a
widziałam.
wygrana runda.
masz, a masz, a masz, a masz, a
Pa, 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 pa. Ej, co jest? Skąd ona się tu wzięła?
<laughs> Ale ich porobiłem, widzieliście? To jest tam normalnie skillsy pro. <laughs> Ale dostają łatwo.
To jest niesprawiedliwe!
Ej, dobra, bo to jest punkt meczowy. Weźcie się, ogarnijcie.
Dobra, teraz tutaj, okej. Teraz tam rzucę, czekaj, czekaj.
Dobra, teraz pełne skupienie.
Pu, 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 pu.
O, masz, a masz, widzę ją tam, tam.
Tam jest!
Teraz tutaj skaczę.
Full focus robimy.
Za nią! Tu jest, tu jest, tu jest! Mam ją! Nie, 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 tam była, tam była!
A nie, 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 też spadam.
Gdzie ja spadłem, gdzie ja spadłem?
A, też spadłem, kurde, źle skakałem.
Jest!
A, wygrana
Aj.
Jest,
jedna!
4-2, 4-2, dobra, aj, wygrał z nim.
wygraliśmy.
Wygrał z nim, wygrał, wygrał. Dobra, teraz tutaj.
Dobra, lecimy, chłopaki i dziewczyny.
Dobra, damy radę.
Ups.
Okej, atakujemy ich.
Teraz tutaj lecę.
Mamy teraz duże szanse.
Jesteśmy bliżej.
Patrzcie, nie widzą mnie. Nie widzą mnie.
Gdzie ona jest? Gdzieś pewnie znowu kampi.
Gdzie jest?
Ała, dostałem.
Nie wiem, ale ej, z tyłu za mną!
Nie wiem. Ej, co jest? Ona jest obok mnie!
Jak ona to robi? Hakerka jakaś!
Ale ich...
Ej, gdzie jest teraz?
Dobra, ja na gołe pięści z nią idę.
Jak szybko ona ucieka! Zgubiłam ją znowu.
Dobrze, dobrze idzie.
Mój celownik ją zgubił!
Gdzie ona jest? Chodź tu.
A masz, a masz.
Ja na gołe pięści. Ej!
A, rozumiem, dobra, dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Widzę ją, widzę ją!
Kurde no!
Jeszcze jedna, jeszcze jedna. O nie! Uff. Dobra, dobra, dobra. Pau, yeah!
O nie! Prawie ją miałam!
No nie.
Wygrałam ją! Na trzech! Łatwo, łatwo za mnie, easy peasy!
Dlaczego nubcia z jednym poziomem wygrywa?
Ale było łatwo, od razu odmutuję. Ej, to byłem ja cały czas SmileSlow, rozwaliłem was! <laughs>
Co to ty?
Co?
SmileSlow?
Majsel, to byłeś ty?
To ja byłem cały czas, wygrałem z wami.
Co ty gadasz?
Widzicie?
O nie!
A to się nie dziwię, że z nami wygrał.
Ale nas nabrałeś!
Ej, to ja SmileSlow, patrzcie, to ja SmileSlow. To ja SmileSlow, udawałem
Niemożliwe,
Przebrałeś się za
nubcie.
jak to my nawet nie wiedzieli.
nubka specjalnie!
Udawałem cały czas. <laughs>
Ale żeś nas wrobił, no nie.
Rozwaliłem was do zera, jesteście słabi. <laughs>
To nie fair!
No jeszcze 1 na 3, masakra, jesteśmy
My ćwiczymy i
Ale było to fajne.
okropni.
Ale ich nabrałem.
jesteśmy coraz lepsi.
<laughs> A wy z poduszką możecie wejść też i mieć taką na moim sklepie. Łaf, łaf. Szyba, łaf, łaf, łaf. <laughs> Pamiętajcie, żeby też mieć fajną poduszkę na moim sklepie, która czeka na was, taka delikatna, miękka. I wiele więcej. Zestaw plakatów, ręcznik Smilandia. Wpadajcie na smileslow.pl do mojego teamu, dołączcie. Link macie w opisie.